Dzisiaj postaram się Wam wyjaśnić, dlaczego mówiłem, że będę chciał zrobić raftery na dachu. Dlatego, że przyczepa, jest to przyczepa J robiona w Ontario w Niagarze i jest zbudowana na zasadzie ramki. Jest dosyć oszczędna, ale i zarazem lekką przyczepą, którą można ciągać większymi SUV, minivanami, małymi pick-upami. Nie jest ciężka. Jej waga jest 2800 poundów, także jest to niecałe 1 tona, niecałe 1,3, coś takiego kilograma, czyli 1 tona 300 kilogramów. Ale anyway, dach jest zbudowany w taki sposób, że jest zrobiona ramka w koło, która ma grubość 2 inchy, to jest 5 cm. Jest to hollow. Grubość ścianki jest około 2 mm. W środku właśnie jest to tego typu ramka, a przez środek przebiegają dwa wsporniki połączone ze sobą, które trzymają air condition. Okay. Pomiędzy tymi ściankami jest izolacja, czyli mylę cały czas incze z centymetrami. Dwuinczowy styropian to jest 5 cm styropian. Na górze i pod spodem jest przyklejona sklejka, niecałe 5 cm grubości. Także budowa polega na tym, że jest ramka zespawana na obrzeżach. W środku jest styropian, od dołu, od góry jest położony plywood. Przyklejone to jest na kontakt cement chemiczny, ponieważ jest czerwony, który dobrze znam. Szerokość przyczepy wynosi 2,80 m, a długość 7 metrów 60. Także odległość, która idzie od jednej do drugiej strony, jest dosyć duża, a cały dach jest całkowicie płaski. Także nawet śnieg, który pada w Ontario, a jest dosyć często pada i jest go dosyć czasami nawet dużo, do 30 cm mokrego śniegu. Także obciążenie jest dosyć duże. Aczkolwiek ja nie jestem w stanie zrobić tak w ten sposób, ponieważ nie mam takiej prasy, żebym mógł docisnąć dwie strony idealnie i stworzyć płaską powierzchnię. Aczkolwiek Jay robi także droższe wersje przyczep, których już dach jest robiony na rafterach. I właśnie chcę dać tutaj raftery, które leciutko uniosę i będą zaokrąglone, a więc nawet czy woda, czy topniejący się śnieg, który będzie łatwiej mógł spływać. Dlatego właśnie chcę pokazać Wam, w jaki sposób zrobię raftery do tego trailera. Dla mnie będzie to dużym ułatwieniem, no bo jestem w stanie to zrobić. Nie jestem w stanie zrobić w ten sposób, jak oni zrobili płaskiego dachu. Oprócz tego, że tutaj zrobili kanały, którymi przechodzą przewody elektryczne. Także zapraszam do garażu i pokażę Wam, jak zrobię to na zasadzie droższej przyczepy, która ma w podobny sposób właśnie ma zrobiony dach. Raftery robię z 2x3. Jest to sosna i odmierzam sobie, używam crank dzika. Odmierzam sobie pół incza, 12 mm od brzegu i będę wiercił taką pilot hole. To samo z drugiej strony. Wiercę pół incza dalej, dlatego żeby śruba mocniej trzymała to, żeby była większa ilość tego drzewa. I to samo z drugiej strony. Raftery wcześniej uciąłem na dokładnie długość, która jest w moim trailerze dachu, czyli u mnie to jest 84 incze. Okay. Tą część mam gotową. Okay. Teraz odmierzę sobie połowę raftera, to jest u mnie jest 47 inczy.
Wcześniej pociąłem sobie takie kawałeczki plywoodu, sklejki półinczowej. To jest 12 mm. Za dużo nie chcę podnosić tego dachu, no bo chodzi o przejazd też. I parę zszywek. Ok. I teraz posmaruję klej na końcu i na mojej sklejce. I na drugim końcu to samo. Klej. I na to pociąłem sobie sklejkę półinczową. To jest 12 mm. Także nakładam na tą część. Środeczek, sprawdzam, czy wszystko pasuje. Ładnie. I przybijam. Ok, jedziemy na środek. I pomiędzy mam tutaj sklejkę 6 mm. Także w połowie tej odległości, którą mam, daję 6 mm sklejkę. Teraz, ponieważ te końcówki są nadal jako tako ostre i nie chciałbym uszkodzić sobie membrany, także jest większe zaokrąglenie. Ok, przykręcimy i I w tej chwili zrobiłem, jak widzicie, takie zaokrąglenie. Jest bardziej gładkie, także membrana nie będzie mi przeszkadzało to w nałożeniu sklejki do membrany. I to samo zrobię z drugiej strony. I gotowe. Także idziemy teraz do trailera, pokażę Wam, jak będę to mocował. Ok, i ten rafter będę zakładał tutaj, ponieważ tutaj mam część, która wyjeżdża, także zaczynam z tej strony i będę go wprowadzał. Także go tutaj przesuniemy sobie ładnie. Używam tego typu śrub, właśnie z taką główką, żeby nie rozszczepić drzewa. Okay. I właśnie w te przygotowane otwory dociągamy. Okay. Ładnie się trzyma. Jest duża różnica. Młoteczek. Także tutaj mam troszeczkę takiej krzywizny, jak to drzewo, nie zawsze jest, prawda, proste. Także użyję tego typu urządzenia i je troszeczkę wyprostuję. Brawo. Ok, i tak będę wszystkie pozostałe montował. Ja w tym trailerze dach całkowicie przegnił. Zerwałem, właśnie jak widzicie, wszystko rozpada się. Nie wiem, czy całkowicie membrana przegniła, po prostu przepuszcza wodę, czy tylko to silowanie, które jest, tak wpłynęło na to. Ale no jest jak jest, po prostu ktoś Nie dopatrzył tego, ktoś po prostu nie dopatrzył tego, jak widzicie, wszystko rozpada się. Wymieniłem raftery, nabijałem je od środka, będąc jeszcze mając membranę, dlatego że przez cały tydzień padał deszcz i nie dało się nic zrobić na zewnątrz. Jest to duży trailer, 26 feet długości. Także musiałem to zrobić od środka, żeby złapać parę dni ładnych. Także wygląda to nieciekawie. Cała membrana, całe drzewo, które było, po prostu zgniło. No i to wszystko będę dzisiaj dokończał. Jak widzicie, nic się nie trzyma. Także nabiję nową sklejkę. Muszę tylko raftery w ten sposób wyrównać, żeby były równały się razem z aluminium. Tak jak tutaj na przykład te są za wysokie, także będę musiał je deko obszlifować. Ale to zaraz się tym zajmiemy.